Ja ci dam kurwa bajojajo zaraz tutaj.
A few.
Cheese. Cheese.
Uciekł.
To jest Tesla benzynę.
Tesla na diesla.
Cheese.
Kurwa mać, mam już dość.
O ty kurwo!
Oddawaj mojego Tesla.
No to lecimy.
Reszta Europy taka bogata, Polska jest taka biedna.
W Eurotrucku? Zgadzam się. W realu?
Ale sporo dróg przecież.
Już Samarytki nie ma więcej dróg niż ten. Cała mapa Polski w Eurotrucku.
A few.
Cheese. Cheese.
Wypierdolę cię z tego świata.
Bajojajo, bajojajo.
Nie wiem, jak włączyć czat głosowy, dlatego go nie używam. To też.
X, przytrzymuj.
Bajo jajo, bajo jajo.
Ja ci dam kurwa bajojajo zaraz tutaj.
Bajo jajo, bajo jajo.
Bajojajo, ty chuju pierdolony, kurwa, zamknij się, bo zaraz ci w dupę wjadę.
Proszę zaprzestać tego trąbienia we mnie. Dziękuję. Jezus Maria, sam mi zjeżdża z górki.
Samo ci z górki zjeżdża?
To może to że z górki jestem i zjechała ta ciężarówka trochę.
Jak skórka z napletka?
Oj chłopie, co to za myśli? Masz jakieś.
I cyk, blokujemy autostradę.
Ktoś kurde wyprzedził, o. Trochę jakbym nie wyhamowałabym trochę jakby, nie? Że ja to awaryjnym wzraż.
Masz lepszy pomysł.
Nie powinno się tak wyprzedzać, mam świadomość tego.
To tylko Eurotruck.
Niby tak.
W Eurotrucku wszystko dozwolone.
W rzeczywistości też, ale wtedy to cię kosztuje trochę.
No właśnie.
To jest wszystko wolno, kiedy policja nie widzi.
Cheese.
Ma być naprawione. Co ja bez ogranicznika jeździsz?
A po co?
Jezus Maria, zwolnij szatanie.
Nigdy w życiu!
Może wyłączę ten ogranicznik, ale nie będę się zatrzymywała przecież.
O ty kurwo!
Oddawaj mojego expa.
A, kurwa.
Ja nie nadążam za tobą.
Ja tylko 120 lecę.
Ale za 90. Ja się cisnę przepisowo. No mogłam ten ogranicznik wyłączyć. Ale że jak babcia jakaś teraz.
O ile go znajdziesz w tych ustawieniach powodzenia.
Znajdę raczej.
O kurwa, 134 zapierdalam.
O! Zaszukamy to. Te opcje.
Widać, że nie umie hamować.
12 later.
Już. Znalazłam to. Teraz mogę zapierdalać. Prawda?
No.
Oczywiście tylko na tym profilu jest to wyłączone. Ten ogranicznik prędkości wyłączony, bo jak gram z chłopem, to mam włączony.
A co, jemu się nie chce zapierdalać?
Woli przepisowo. No tylko jeszcze chyba na modach mapowych jeździmy. W ogóle kurwice od grania War Thundera dzisiaj dostałam.
Serio?
Oczywiście. Wiesz, jako że wiesz, badam modyfikację na nowym samolocie dla mnie, co nie? No to oczywiste, że będę używała rakiet wprowadzonych na radar. I wystrzeliłam rakietę w przeciwnika, ona magicznie zmieniła kurs i poleciała w sojusznika. I tak dwie bitwy z rzędu. Czy to nie jest piękne?
No, rzeczywiście. Takie realia II wojny światowej.
Nie, to akurat było, to akurat już na odrzutowce były.
Jeden chuj i tak brał udział w II wojnie światowej.
Nie wiem, Niemcy
Mówiłaś, że będziesz zapierdalać. Co jak, gdzie Hitler?
się kurwa rozpędzą.
O kurwa!
Jest! Że zakręt.
No, prawie bym jeszcze bardziej Volvo spłaszczył jupę.
12 seconds later.
Też ja się nie mam żadnych do piątku rano.
Nie do...
Także spokojnie.
A co w piątek rano twój ukochany przyjeżdża? Będzie...
No, na weekend. W sobotę chcę mnie zabrać do jakiegoś, do fokarium na helu. A że zapierdziela, widzisz?
O, widzę, widzę.
O!
Here we go. So, cheese, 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 cheese.
Kurde! Jezus Maria! Panie!
Spread it on the bread.
Co się zrobi?
Bollocks.
O!
Cheese, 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 cheese.
Jeszcze awaryjny! A po co przepisował? Czy piesa przepisowa jest dla słabych?
Bread, bread. Lucy doesn't like cheese. So you'd have starved in the 70s.
O ty!
Lurpak, spreadable butter.
To ja!
Line it up and it's on.
Czekał się czas na szczęście.
Good man, cheese. Other graters are available.
Jak ty tak szybko zapierdalasz?
Rotary.
126.
This is one of those. One of them was cheddar.
Ale jak?
That's just some bloke here, cut from a true wheel.
Rozpędziłam się.
Red Leicester.
Kiedy?
The third one in a small blue pot that smelled of sick.
Teraz! 133. 135.
These are cheese. Not Chego, not July Court,
Już prawie 140.
Chyba niepotrzebnie wkurwiłem foczkę.
not oak age, not free trade, just cheese.
<laughs>
Cheese. Cheese. Cheese.
145.
Cheese. Cheese. Butter.
140.
Spread it on the bread.
Prawie. 139.
Bollocks. Cheese.
Będzie 140, no bo jest 140.
Cheese. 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 Cheese.
Nie wkurwiłeś foczki, po prostu foczka uznała, że wyłączy ogranicznik prędkości.
Cheese. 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 Cheese.
O kurwa, bramki. A mój kurwa!
Kurwa. Zamknij się, mam to w dupie.
Kurwa! <laughs> Jeszcze utknął.
Nie.
Co to było?
<laughs> Parking w dupie.
Kurwa!
<laughs>
Zrobiłam wężyka między samochodami, nie zdarzając się z nimi. Pozdrawiam.
Jak?
Magia. Po prostu dobrą czułość mam w myszce ustawioną. W ogóle myszkę mam nową, także się nie tnie. Jak niebieskowłoska nastolatka. Niebieskowłoska nastolatka.
Na niebieskiej platformie?
Nie mam pojęcia. Ci spierdzieliłam tą prędkością, co?
No.
To zdziwienie.
Trochę. <laughs> Ale też mam trochę uszkodzoną ciężarówkę, więc no trochę już mi mocno pewnie obcięło.
Mało cię obcięło. O, teraz mam obcierkę z osobówką. Także uważaj, biała osobówka stoi za bramkami.
Widzę.
Czy stała?
Stała.
Ale pojechała sobie pewnie już.
Jedzie dalej.
Na rondzie prosto. Tylko nie dosłownie.
Na rondzie prosto było.
A to nie było dosłownie, że masz prosto jechać. Kurde. Kurde, rondo na zakręcie. To z nami będzie. Gdy zajdziemy się na zakręcie. Nie pierdziel, że przejechałeś pod prąd. Nie no. Nie gadaj. O, autostrada!
No. Pierwszy ładunek zakończony sukcesem.
To sobie napraw ciężarówkę teraz. Stara w sposób.
Kapitanie Kraksa.
A to czasem to... Ora, napraw tą ciężarówkę swoją, znajdę ładunek w tym czasie.
Osro.
Osram. Ciężarówki takie. Tą piękną trójką będzie nowy serial na Farmazonie. Oczywiście, że go kurde obejrzę. Jak wyjdzie. I znowu będzie Clarkson? Kurde, nie wiem, za starze
Na jakim farmazonie?
na Amazon Prime w sensie.
No bo ja usłyszałem farmazon.
Ja mówię, no bo powiedziałam Farmazon, bo ja na Amazon Prime mówię Farmazon.
<laughs> Okej.
Na Farmazonie Prime.
Jeśli uda ci się odnaleźć kamienie ogniskujące Xardasa, detonacja Wielkiej Góry nie jest żadnym się do podziemnej świątyni.
Wkrótce będziemy znów na wolności rozwiązaniem.
Tam znajdziesz jedyny sposób na zniszczenie bariery.
Pyrokar zaprowadzi cię do kurwa.
Do paladynów, po oko i nosa.
Udaj się do klasztoru.
Musisz pokonać paskudne gady.
Idź po dowody do Podła gnida!
A teraz wypierdalaj!
Cheese.
To 60 zapierdzielam.
160?
Jezus Maria!
Nie żyję. O kurwa, ale jestem silny.
Muszę zatrzymać się i wezwać serwis sobie.
Cheese.
Cheese.
A few later.
Do serwisu zajechałeś?
No, już wracam.
A co, rozjebałeś się przy okazji, nie?
Kilka razy.
Gdzie było huku dużo, a potem... Bajo, jajo, bajo, jajo.
Clarkson!
<laughs> Jak najśmieszniej zabrzmiało w ETS-ie.
<laughs>
To ja spisać musiałam. Co on?
Myślałem, że babie.
A.
Gdzie jest czerwona latarnia?
Dobra, na rondzie prosto.
To skuba na mnie dogania.
No, skubany się nagania.
Clarkson! Zwężka to była! Ej, w końcu przedziałam tego blachosmroda. I sobie jedzie wolniutko.
Dojeżdża.
Do Zorkola też powinien dojeżdżać. Ale ja się nie znam.
Nie, <clears throat> nie dojeżdża. Ta linia ten nie istnieje, została tylko jakieś pozostałości marne.
Ja podobno ma wrócić po remoncie.
Kurwa, kiedy niby? Kiedy niby ten remont ma się niby odbyć, jak nic się w tym kierunku nie dzieje?
Bo słyszałam, że za kilka lat może być remont dopiero.
<clears throat> No, za kilka lat. Ale teraz nic. Bo teraz Redkinia jest ważniejsza. A? I kto tu jest szybszy?
I teraz ty.
No.
Jest! Ło! Ło!
Cheese.
Kurwa mać, mam już dość.
Ty. O, coś ty zrobił? Czekaj. Że mnie do prawie do zera zwolnił.
Polaris Lines. Pozdrawiam, nie trzymam rąk na kierownicy.
To muszę trzymać rękę na myszce, żeby sterować.
O kurwa. <laughs> Daję ci sygnał, kiedy możesz mnie wyprzedzać. Dobra, nieważne, nie muszę dawać.
Bo u was.
Okej. Kolejna typa.
Może przejdzie. Jak ty wyprzedzasz, <laughs> uciął.
Co, ja tak w realu wyprzedzam.
<laughs> Te kurwa Tesla jedzie się zatankować.
Ja też myślę. A czy chuj?
Tesla na benzynę.
Tesla na diesla.
<laughs> Ja pierdolę Tesla na diesla.
No czemu nie? A, czek, ja jadę.
Gdzie jedziesz?
No za tobą jestem, geniuszu.
Za mną? A, tutaj.
No.
O! Koszę trawnik.
Tu u mnie też.
Co?
U mnie też był trawnik.
Czy ja ciebie skosiłem przypadkiem?
Skosiłeś mnie.
Oj.
<laughs> Nie. Clarkson? Dobra, przyspieszam.
Spieszasz?
No.
Jak maluch do setki?
Nie, jak jeden samolot w War Thunderze. Do 3 dni roboczych. Może porywach do 5. A ty zapierdzielasz?
Nie to co ty.
Szczerze powiedziawszy. Ja pierdzielę! Ale wężyk, o kurde.
Uroki jeżdżenia. Nadasz.
Smacznego. O kurwa. Uszkodzenia tu są przecież. Kolizje są. Kurwa. O, jeszcze 95 km.
95 km na godzinę?
Nie. Tyle zostało tutaj trasy w ETS-ie. Nie, ja nie wiem, co ty brałeś, ale bierz połowę mniej, albo daj mi namiar na dealera. To widzisz, jak zgasiłam.
Co zgasiłaś?
Ciebie zgasiłam chyba trochę.
No ja zgasiłaś.
Głowami cię zgasiłam.
Co?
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 What? Huh?
Clarkson!
Jest to kurwy nędzy weekend. Zamknij mordę i siedź tam. Żartowałam jak coś.
Doskonale. Pierścień z akwamarynem.
Chłopcy obijają się na plaży.
Daj mi rumu.
To jezioro nigdzie nas nie doprowadzi.
Kurwa, Lares, ty kretynie, to jest morze.
Muszę się odlać.
Ruchanie.
Nie zagaduj mnie, chłopcze.
A, N, I, E.
Bajo, jajo, bajo, jajo.
Ja ci dam kurwa bajo jajo.
Clarkson?
Clarkson?
Rzeczywiście. Czekaj. Bo rzeczywiście. Ała, to wszystko boli.
Ale smród. Żywe gówno.
Śmierdzi, zimno mi. Głodna jestem. Spadam.
Nara.
Żartowałam przecież. Ale faktycznie jest mi zimno.
Zimno.
Bajo, jajo, bajo, jajo.
Ja ci dam zaraz kurwa bajo jajo.
Oh no, anyway.
Cheese.
Niestety mam ręce zajęte. Bo byś usłyszał cheese.
Jak ty żeś się wcisnęła?
Magia!
Kurwa! Mogłaś ostrzec!
A co tam wyglądał zajebiście?
Nie, akurat ten, ciężarówka się zatrzymała.
Oj!
Na szczęście nic się nie stało.
Clarkson!
Clarkson? Kurwa. Jesteśmy w Lipie.
To lipa trochę.
Jesteśmy w Cipawej. Miasto nazywające się Cipa. No, to teraz lecimy do Finlandii.
No, ostatnia trasa. Na drugi koniec Łotwy mam tylko ładunek, to go wzięłam już.
Jeżeli wyjdzie za mało materiału, to się dogra.
Potrzebujemy
Almanach wydzieliny.
Kamienia ogniskującego.
Kurwa.
Sardas, oddawaj mojego expa. Przy okazji odwiedzę twojego starego, który zabawia się
Wzorkami.
Dobrze. Zaraz co?
Kurwa, Pajacu.
Wiesz co? Mam ciebie. I przeznaczenie w dupie. Nic nie muszę.
Wypierdolę
z tego świata.
Oj.
Akurat kurwa naprawiłam przed chwilą cały zestaw. Ahoj.
Ale ten ładunek też uszkodziłem?
Nie.
A.
No raczej płyn się nie uszkodzi.
Liquid.
Dokładnie, liquid.
Po co mamy jechać do Vape Shopów, skoro mamy Vape Shop, kurde, ten na plecach?
Co?
No Vape Shop.
Boże, to koncentrat sokowy jakiś wiozę.
Ja wiozę to samo, ale powiedzmy, że wiozę ten liquid jabłkowy.
Coś tu chyba pali fajki. Co?
Równo, spójrz za siebie.
Widzę się na lusterku, że jakaś pomarańczowa kropka jedzie za mną.
Zamknij się, mam to w dupie, chcę tylko czerwona latarnia.
wiedzieć, gdzie jest
Stary obóz.
Mam nadzieję, że będę mógł pójść do
czerwonej latarni.
Oczekuj!
A spokojnie, to tylko kilka kamieni.
Zachowaj spokój.
Kurwa.
Nie żyję.
Żyje, powrócił. A teraz wypierdalaj do paladynów po oko Innosa, bo musisz pokonać paskudne gady.
Kurwa!
Cheese.
<laughs>
Kurwa!
Jak tam się leży? Jak tam się opala na słoneczku?
Ja muszę się odholować, kurwa.
Co?
Musiałam się odholować się. Kurwa, czekaj, bo...
A nie mogłaś wstać save'a?
Nie. Ja już jadę.
Dobra.
Startowałam stację benzynowej właśnie.
No z tego hotelu sobie.
Bajo, jajo, bajo, jajo.
Bajo jajo, bajo jajo.
No słucham, panie.
Co? Gdzie złotówa?
Nigdzie.
W piździe?
Nie wiem.
Ja muszę teraz jechać wolniej, żebym się znowu nie wyjebała na tym rondzie.
Wyjeb się! Wyjeb się!
Nie ma opcji.
Wyjeb się! Wyjeb się! Wyjeb się! Wyjeb się! Wyjeb się!
Nie da rady.
O.
12 seconds later.
Aha!
<laughs> Mu, kurwa! Mu! <laughs>
No i ciul. Przekana ci nie wyszło.
O kurwa.
Hammond, you idiot! You reversed into the sports lorry! No, you've broken my lorry. You've broken it.
<laughs> To było idealne.
<laughs>
<laughs> Nacisnęło się więcej ci.
Ja
Genuinely, that was an accident.
Don't just drive off, Hammond! Hammond! Hammond!
No bardzo dobra robota.
Jak myślisz, ile materiału wyjdzie?
Z 30 minut.
Zobaczymy. Oj, Roztraczka Simulator 2.